Cze- cześć. O kurde. Cześć. E, tak. Dziś był opening w ogóle. E, mi się nie nagrał, sorry. Ale miałam jedną skrzynkę dużą i siedem takich i mi nic nie dropło. Po tych skrzynkach jeszcze otrowi- od- otworzyłem jedną ze sklepu. Miałem trzydzieści jeden gemów. Czy trzydzieści, no nie wiem, czterdzieści cztery czy... Nie wiem, już nie pamiętam. No i mi też nic nie wypadło. Więc y, tak mi poszło. No i chyba dobrze, że się nie nagrało. Y, e, co? Serio? <laughs> Peter. No, y, to to jest Leon. F C Libiąż. No, nie masz Leona. Y, Fame. Zgadujcie, czy ma Leona. Nie ma. Nie ma Leona. Nie ma. No dobra. Y, tak. Pokażę wam. Y, w ogóle tak. Powiedzcie mi, y, powiedzcie mi, jaką mam wbić, na jakiej postaci mam wbić na dwudziestą rangę. Na jakiej postaci dwudziestą? Oprócz Colta, bo ja nie umiem nim grać. Gram tylko duo, czy chowam się w krzakach na solo. A, ale macie też opcję, że wybierzecie Colta i będziecie ze mną grać w szkole, szkole rymowanek. Też może być. W tym klubie jest jeden widz. Czy, no troszkę widzów jest. Ja muszę policzyć. Jeden. To jest jeden. To jest drugi. To jest trzeci. Znaczy, nie, to jest, to, to są dwa, bo to są na innych kontach. I to jest trzy. No jeszcze cztery. No i, i resztę to zapraszam. Moje konta albo zapraszałem kogoś do klubu. Co to jest? Stary członek? Aha. Stały członek. Nie stary członek, tylko stały, ale dobra. Cztery pa...
Zastępca. No, ale to jest stały członek, nie stary. Nie, nie chciałem Paweł Jumper Queen. Ale serio, tyle ludzi ma tego nika, że nie wiem, serio. Nie, chyba nigdy. Dobra, <laughs> chyba już nie będzie. <laughs> Nie, nie. Nie, no dobra. <laughs> Kończę ten odcinek, bo mi wywali mózg zaraz, pa.